Czy wiesz, jak możesz wspierać swoje ulubione organizacje w aplikacji Pomagaj Świadomie? Od teraz masz niebywałą okazję, by pomagać jeszcze skuteczniej. Bezpośrednio z telefonu lub tabletu. Organizacje pożytku publicznego to nie tylko odbiorcy półtora procent podatku, to fundacje i stowarzyszenia, które każdego dnia realizują ważne cele społeczne, tam gdzie państwo nie zawsze nadąża z pomocą. W aplikacji mobilnej możesz łatwo wyszukać i samodzielnie zdecydować, komu chcesz pomóc. Przekaż darowiznę na rzecz wybranej organizacji lub konkretną zbiórkę pieniężną. To daje im większą niezależność od grantów i dotacji, zapewnia ciągłość działań oraz pozwala efektywnie realizować ich cele. Pomagaj Świadomie daje Ci narzędzia do odpowiedzialnego wyboru. Znajdziesz tu opinie użytkowników oraz rekomendacje Biura Informacji N G O. Aplikacja umożliwia wyszukiwanie za pomocą geolokalizacji, a także według kategorii odpowiadających sferom pożytku publicznego. Zyskujesz wgląd w ich działalność statutową, misję oraz możliwość poznania tych N G O, które cieszą się największym zaufaniem społecznym. Pomagaj Świadomie to Twój kompas po świecie dobroczynności. Wybieraj odpowiedzialnie. Dariusz Kornek.